Cześć, posłuchajcie, to już jest trzecia, ostatnia część naszego projektu, w którym wykorzystujemy Infrastructure as a Code, a dokładnie CDK, czyli Cloud Development Kit, do tego, aby zaprojektować naszą aplikację webową, która się składała z sieci, serwerów wirtualnych oraz baz danych, które właśnie w tej chwili będziemy robić. Posłuchajcie, nic nie pozostało jakby już więcej, jak wrócić do konsoli AWS-owej i do naszego projektu CDK i dodać ten ostatni element, czyli właśnie bazy danych. Dobrze, posłuchajcie, wcześniej mieliśmy zdefiniowane dwa pliki Compute Stack, Networking Stack, w których jakby w tych właśnie zostały zdefiniowane te zasoby. Co zrobimy teraz, to utworzymy nowy plik, czyli new file, nazwiemy go sobie database stack python, bo to będzie w tym pliku właśnie zdefiniujemy naszą bazę danych. I ja tak jak wcześniej sobie tutaj skopiuję kilka elementów, taki zrąb najważniejszych elementów. Zaczekajcie, tutaj skasuję to, co nie jest potrzebne. To nie jest potrzebne. Dobrze, i teraz tak, musimy oczywiście nazwać naszą klasę, w tym razem to będzie database stack. Dobrze, i zapisujemy. I teraz mała uwaga, jeszcze jedna, oprócz VPC, który dodaliśmy jako parametr ostatnio, będę chciał dodać jeszcze jeden parametr, mianowicie security grupę naszych serwerów, które wchodzą w część autoscalingu. Dlaczego? Bo będę chciał utworzyć jakby firewalla, czyli security grupę AWS-ową, która dopuszcza ruch pomiędzy serwerami wirtualnymi, które są w ramach tej grupy autoscalingowej, do właśnie RDS-a. Zatem muszę mieć tutaj jej referencję. No dobrze. Utworzyliśmy sobie nasz nowy plik, więc oczywiście tak jak wcześniej musimy wrócić do app Python, no i teraz po prostu sobie zaimportować to, więc from web app database stack import database stack. Dobrze, no i musimy utworzyć nasz obiekt database i to będzie database stack app. Nazwa naszego tego szablonu CloudFormation to powiemy, że to będzie znowu database. Musimy podać referencję do VPC, bo ten element znowu będzie istotny, bo w końcu w sieci naszej chcemy uruchomić naszą bazę danych. No i musimy jeszcze podać teraz referencję do naszej grupy autoscalingowej, a dokładnie do security grupy, więc to było ASG, jeżeli mnie pamięć nie myli. I tutaj jeszcze musimy podać, bo to będzie w Connections Security Group i to jest referencja do tej naszej grupy autoscalingowej, do security grupy. No dobrze, zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. Posłuchajcie, więc spróbujmy sobie zrobić cdk synth.
I mamy błąd. I mamy błąd czemu? Bo obiekt ASG nie jest znany, tak? I już wiem, jaki błąd zrobiłem w poprzedniej części. Wrócę tutaj do Compute Stack, mianowicie jak mieliśmy do czynienia z tym ASG, to tutaj jednak ten jakby przedrostek self będzie tutaj istotny, dzięki czemu będziemy mogli później się do tego odwoływać. No więc tam, gdzie było ASG, to ja muszę dodać jeszcze tutaj tego selfa jednak. OK. No już chyba teraz powinno być OK. Czyli syntezujemy znowu. Widzimy, że w naszym tutaj folderze cdk out utworzył się nowy template, database template, który jest oczywiście pusty. Dlaczego? No bo na razie w tym stacku nic nie zrobiliśmy. Posłuchajcie, i tutaj już jak robimy takie rzeczy, to jeszcze będziemy potrzebowali jednego modułu, którego na razie nie wykorzystywaliśmy, mianowicie moduł RDS, więc ja go sobie tutaj dodaję. No i jednocześnie, tak jak wcześniej, muszę w pliku app Python go sobie tutaj, w pliku setup Python go sobie tutaj dodać. OK. No i teraz sobie doinstaluję to, czyli wywołam polecenie pip install requirements, on mi pobierze jakieś zależności, no i dobrze, i jesteśmy w domu. I teraz już możemy zacząć faktycznie tutaj tworzyć ten element bazodanowy. No to jak to teraz zrobić? Posłuchajcie, więc no tutaj sobie napiszę, że creating database. I posłuchajcie, tak jak w poprzedniej części, ja już tutaj nie będę parametr po parametrze wpisywał, bo już wiem, jak to wygląda. Ja sobie wkleję coś, co przygotowałem zawczasu i po prostu tu razem z wami przez to przejdę. Bardzo prosty tutaj kawałek kodu, no zaledwie kilka linijek. I co ja tutaj robię? Wykorzystuję właśnie tą moduł RDS, aby utworzyć moją bazę tutaj MySQL-ową. Nazywam sobie, zaczekajcie, zmienię tą nazwę Web App Database. Muszę powiedzieć, jaki typ bazy danych engine będę wykorzystywał. Są różne typy silników. Ja tu wykorzystuję MySQL-a w konkretnej wersji i muszę również podać, jaką chcę mieć wielkość tego serwera. No i ja tutaj małą bazę danych wykorzystuję small. Wykorzystuję sobie również, podaję sobie nazwę użytkownika, którego będę wykorzystywał, żeby się potencjalnie zalogować. Podaję również sieć, w której ta baza będzie. Definiuję, czy ta baza będzie produkcyjna, czy nie. Posłuchajcie, zróbmy sobie, że ta baza jednak nie będzie produkcyjna, czyli multi-z false, czyli to będzie wtedy jedna baza nie dużej dostępności. 100 giga ma storage'u, zwykły taki typ storage'owy.
Również informacja o tym, że jakie logi mają być eksportowane. Deletion Protection False, czyli w skrócie, gdybym skasował szablon CloudFormation, to ta baza też zostanie skasowana. Czy mają być backupy skasowane? Ja jednak zrobię, że tak. Czyli to polega na tym, że jeżeli bym kasował szablon CloudFormation, to backupy też zostaną skasowane, one mi tutaj nie są potrzebne. Ma być te backupy przechowane 7 dni. No i na koniec jeszcze kilka takich parametrów konfiguracyjnych, tutaj takie defaultowe. No i to tyle tak naprawdę. Dobrze, no i na sam koniec posłuchajcie, znowu to jest właśnie informacja o security grupie i to, co ja tutaj robię, dam mi dostęp, że z serwerów wirtualnych będzie dostęp do tej bazy MySQL-owej. Dobrze, ja to sobie teraz zapiszę i to teraz sobie wywołam polecenie cdk synth. Zaczekajcie, mamy tutaj mały błąd. A, to nie powinno być instance class, tylko type. Jeszcze raz, synth. Ok, zobaczcie, że teraz w tym szablonie database template, on już ma w tej chwili 200 linijek. Tutaj zdecydowanie dużo rzeczy jest, które właśnie służą do tego, żeby stworzyć tą bazę danych. Notabene tu też będzie informacja o haśle bazy danych, o tym później Wam powiem. No dobrze, no to nie pozostało nic jakby na przeszkodzie, żeby wywołać polecenie cdk deploy. No i teraz co? Database. I teraz znowu on pewnie znowu tam wykorzystuje szablon networkingowy, bo on musi znowu wyeksportować kilka zmiennych, które będą wykorzystywane. Ja znowu zatrzymam to nagrywanie i powrócę do nagrywania za 5 minut, gdy już wszystko będzie utworzone. Dobrze, zobaczcie, po paru minutach, to było około 10 minut, ponieważ tworzymy bazę danych i to trwa około 10-15 minut. IDE Visual Studio Code zwróciło informację, że wszystko zadziałało. Jeżeli ja teraz przejdę do CloudFormation, to widzę, że oprócz wcześniej zdefiniowanego szablonu Network i Compute rzeczywiście mam nowy stack o nazwie Database, a w ramach niego, w ramach zasobów mam 7 zasobów i jednym z nich będzie ten główny, o który mi chodziło, mianowicie baza RDS-owa i to jest moja baza danych. I teraz mała jeszcze uwaga. Moglibyście zadać pytanie, jak definiowaliśmy te nasze wszystkie te elementy, to nie zdefiniowaliśmy hasła bazodanowego. Ja tutaj powiedziałem tylko, że nazwa użytkownika to będzie admin, ale nic nie było o haśle. No i teraz czemu? Gdybym chciał, to teraz ja tu otworzyłem dokumentację Database Instance, to tutaj mógłbym znaleźć informację, że ja mogę utworzyć, zdefiniować hasło tej bazy danych tam w tym pliku.
Jeżeli natomiast tego nie zrobiliśmy, to wówczas co się dzieje? Tutaj jest to napisane, będzie automatycznie wygenerowane nowe hasło i będzie ono zapisane w Secret Managerze. I właśnie to tak wygląda. Jeżeli ja teraz otworzę sobie tutaj obok drugą usługę AWS-ową Secret Manager, to jest usługa dla tych osób, które nie wiedzą, właśnie do przechowywania, generowania haseł, jakichś takich danych, które są wrażliwe, to zobaczę tak naprawdę, że tutaj właśnie zostało zdefiniowane hasło bazodanowe, które ja mógłbym wykorzystać, jak mi się utworzy konsola, które mógłbym wykorzystać do tego, żeby się zalogować do tej mojej bazy danych. Widzicie secret name web app, więc wskazuje to, że to jest to. I tu mam wartość, ja mogę sobie tutaj pobrać ją i to będzie teraz moje hasło. I widzicie nawet, że tutaj mam jeszcze kilka innych rzeczy, jak na przykład znowu nazwa tego użytkownika, mam endpoint bazodanowy, mam port, mam engine, więc od razu mogę tutaj wszystko znaleźć informacje o tym, jak podłączyć się do mojej bazy danych. A że ta baza faktycznie była stworzona, to ja teraz mogę przejść do usługi RDS i tam w skrócie zobaczymy rzeczywiście, że mamy właśnie utworzoną nową bazę danych o tym tutaj identyfikatorze jakimś takim dynamicznym T2 small, dlatego, bo taką sobie zdefiniowaliśmy. Tutaj gdzieś było, o, small, więc właśnie dlatego tak się zrobiło. No dobrze, posłuchajcie, więc udało nam się. Czyli w skrócie, posłuchajcie, to jest koniec tego całego tutoriala. Czyli w skrócie zobaczcie, jak za pomocą dosłownie kilku plików, jak Networking Stack, który miał zaledwie paręnaście linijek, tam 30 linijek, Database Stack, który tutaj zdefiniowaliśmy naszą bazę danych, czy Compute Stack, gdzie była grupa autoscalingowa, load balancer, nawet serwer bastionowy. Wszystko to naprawdę miało niewiele linijek. Udało nam się zdefiniować naszą całą infrastrukturę i pomiędzy wygenerować szablony CloudFormation, które już są no, duże, duże, duże i bardzo zaawansowane. Gdybyśmy je wszystkie robili z palucha, no to byśmy się nie wyrobili. Dobrze, posłuchajcie, mam nadzieję, że Was to zainteresowało i Was zainspirowało. Jeżeli będziecie szukali teraz tego kodu źródłowego, to ja go wrzuciłem na mojego GitHuba. Tutaj Testachlewski CDK i tutaj macie właśnie te wszystkie pliki, które wykorzystywaliśmy i możecie z tego korzystać. Dobrze, dzięki wielkie, posłuchajcie, Wam za ten czas spędzony. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że zainspirowałem. Pamiętajcie, wykorzystujcie Infrastructure as Code, wykorzystujcie CDK, bo strasznie upraszcza budowanie aplikacji w oparciu o chmurę, a później upraszcza zarządzanie wszystkim i przestrzeganie dobrych praktyk. Dzięki wielkie, posłuchajcie i cześć.